Cześć dziewczyny, ja jestem Kuba, a jak wy się nazywacie?
Daria.
Justyna.
Kamila. Asia.
Wasz trener Tomasz Orłowski opowiedział mi wiele ciekawych rzeczy. Historia jest tutaj bardzo ciekawa. O niej sam za chwilę opowie, bo oczywiście sobie też porozmawiamy. Ale najpierw chciałbym się zapytać was, jak zaczęła się wasza przygoda z piłką nożną? Dlaczego, kiedy na, nastał ten moment, że zdecydowałyście się na granie w piłkę? Kto tutaj mi udzieli odpowiedzi ładnie na to, na to pytanie?
Zaczęło to się tak, że w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku, to było chyba coś około tego, nasz tata chciał z nami pojechać na mecz. Wtedy jakoś tam trafiliśmy. Nasz tata e, wziął nas na mecz i poznał tam panią Irminę i wtedy tata nas zapisał na pierwszy trening. I tak zaczęła się nasza przygoda, bo zaczęłyśmy coraz częściej jeździć na te treningi.
Dlaczego akurat piłka nożna, a nie inny sport?
Ponieważ gdy miałyśmy siedem osiem lat, to wtedy z- <clears throat> kopałyśmy sobie piłkę na podwórku i wtedy się tak zaczęło, że jeszcze z sąsiadami sobie grałyśmy w piłkę.
A jak długo już trenujecie, gracie w piłkę? Jakie są wasze wrażenia z treningów, zajęć, jak wam się pracuje w Chojniczance?
Bardzo dobrze, trenujemy już chyba dwa, dwa lata. No i dobrze jest na treningach.
A która z was chciałaby zawodowo grać w piłkę? Myślicie już e, o tym, żeby w przyszłości być zawodowymi piłkarkami, czy jeszcze na to jest e, za wcześnie?
Tak, ja już o tym myślałam i już sobie tak wyobrażam, jakbym sobie grała na tym stadionie z seniorkami.
E, witam. E, no tak jak przed chwilą można było usłyszeć, e, mamy w naszej e, żeńskiej, juniorskiej e, drużynie cztery dziewczęta i e, no jest to rzeczywiście chyba powód do radości i dumy, ponieważ wszystkie cztery dziewczyny są siostrami, co chyba jest ewenementem, nie wiem czy w Polsce, ale no chyba nawet i w Polsce, a jeżeli na, nie tylko w Polsce, to przynajmniej w województwie pomorskim. Są to bliźniaczki z rocznika dwa tysiące siódmego i z rocznika dwa tysiące dziewiątego, ale wszystkie grają w jednej drużynie, wspólnie razem. No jak trafiły do Chojniczanki, to już Państwo słyszeliście. Fajne dziewczyny, bardzo zaangażowane, o dużym potencjale piłkarskim. Znakomicie mi się z nimi współpracuje.
Co prawda, no może są troszeczkę nieśmiałe, ale na boisku no ktokolwiek je kiedykolwiek widział, może mógł się przekonać, że to są boiskowe lwice. Jedne z najlepszych dziewcząt, jeżeli chodzi o naszą drużynę żeńską. Należy też podkreślić, że są bardzo zaangażowane i ich frekwencja jest chyba jedną z najwyższych wśród wszystkich dziewcząt biorących udział w naszych treningach. A jest to ważne podkreślenia chociażby z tego powodu, że nie są chojniczankami, dojeżdżają aż z miejscowości Rychnowej, nie jest to niby niedaleko, ale biorąc pod uwagę frekwencję innych dzieci, to naprawdę jest to godne podkreślenia. Fajne dziewczyny, fajnie rozwijające się. Myślę, że będzie Chojniczanka i, i żeńska piłka nożna miała z tych dziewcząt w niedługiej przyszłości dużo pociechy. No i oby tak się właśnie stało.